My name is Fashmana Chezi Igeniki. I am fourteen years old. I wish to get medical care. That's I wish.
Nicky'iego czeka jutro pierwsza operacja. Korekcja kształtu prawego uda ze stabilizacją na gwoździu teleskopowym, który będzie potem rósł wraz z nim, i korekcja przykurczu zgięciowego lewego kolana. Pewnie gdzieś za trzy cztery miesiące w czasie kolejnego naszego pobytu będziemy musieli skorygować lewe podudzie.
There's no, no flexion contracture. Okay.
Nicky jest jednym z wielu dzieci, które tutaj takiej pomocy potrzebują. Myśmy tej pomocy udzielili Nicky'emu, Nicky będzie chodził. Mamy nadzieję, że uda nam się pomóc następnym dzieciom. Serdecznie Państwa, serdecznie wszystkich Was zapraszamy do współpracy, do pomocy, żeby można było pomóc jeszcze innym, bo tutaj ta pomoc jest bardzo potrzebna, a my jesteśmy na chwilę obecną jedyną możliwą formą pomocy dla nich. Hello.
Hello, John.
Can you come? Hello, hello Nicky. How are you?
Fine.
Do you know that your leg is straight now? The one. We want to make both your legs straight so you would be able to walk.
So it is good news, yes?
Yes. Thanks for that.
Yes.
We cut your bone in the middle and we put a nail inside the rod, which is growing with you.
Yes. Yes.
So when something would go wrong, I mean when you fall down, uh, your leg won't break.
Yes.
So you'll be able to walk and you won't occur any more fracture on this bone.
Yes.
Your bone in now is secure because we put something inside your bone to stabilize it.
Nicky'emu pozostaje w czerwcu podczas naszej kolejnej misji kolejna operacja znosząca takie zniekształcenie szpotawe na poziomie podudzia. W tej chwili Nicky jest unieruchomiony w łuskach gipsowych, musi poleżeć przez pewnie cztery, pięć, sześć tygodni. Potem będzie mógł zacząć ruszać oboma stawami biodrowymi i stawami kolanowymi. Jeżeli podczas rentgena, pewnie gdzieś za około dwa miesiące, kość udowa będzie zrośnięta, będzie to czas na pionizację i rozpoczęcie nauki chodzenia.
Właśnie zakończyliśmy hospitalizację Nicky'ego, opłaciliśmy część pobytu jego, bo rodziny nie było stać na pobyt. Idziemy mu oddać rachunek i Nicky jedzie do domu. Hello.
Good to see you. Can you come in?
Come in.
Okay. Nicky, you're going home.
Yes.
Are you happy?
Yes.
W czasie takich misji na pewno nie da się zbawić całego świata. Natomiast każdy nasz wyjazd to jest kilkanaście osób, które jesteśmy w stanie uchronić od kalectwa, którym jesteśmy w stanie zniwelować ból albo poprawić ich funkcję, albo poprawić komfort życia. I każdy wyjazd jest tego absolutnie wart.
Thank you for everything you do for my, my son.
We are very happy.
God bless you.
Yes, I'm happy now. Thanks for that.